To istotnie wielki dzień. Jesteśmy w Polsce oficjalnie, otworzyliśmy biuro, mamy fantastycznie duży magazyn, który może w każdej chwili sprostać zapotrzebowaniu naszych klientów. Jesteśmy absolutnie numerem jeden, jeżeli chodzi o urządzenia Wi-Fi. Krótka charakterystyka sprzętu. Doskonała wydajność, własne oprogramowanie, router ADSL, nowy router Dual Band, router 3G na port USB, taki sam router 3G, tylko że na kartę SIM w środku zasilany bateryjnie. Dość ciekawe rozwiązanie, mały router, kieszonkowy router, który możemy zawsze zabrać ze sobą i na przykład skorzystać z internetu bezprzewodowego w hotelach. Kamera IP z obrotową głowicą, możemy sobie sterować ją z poziomu przeglądarki. Nasi partnerzy handlowi już nie muszą zamawiać towaru bezpośrednio na Dalekim Wschodzie. Produkty są dostępne tu, teraz, natychmiast. Możemy dostarczyć tyle, ile chcemy w bardzo krótkim czasie.
Poland is one of the most important country for TP-Link business. So we trust we can be many growth with our partner here and have big success here.
Chcemy, żeby satysfakcja naszych klientów była na wyższym poziomie niż mamy to do tej pory. Po co przepłacać? Wybierzcie TP-Linka.